Witajcie ponownie, z tej strony Karolina Pawlik. Na kanale Hałas o Zdrowiu chciałabym się z Wami podzielić swoimi doświadczeniami w prowadzeniu klientów w różnym stanie metabolicznym, borykających się z różnymi problemami zdrowotnymi. Dzisiaj chciałabym troszeczkę poopowiadać Wam o układzie odpornościowym, o tym, w jaki sposób to, co jemy albo nasze nawyki żywieniowe generują u nas różne choroby. Ten filmik będzie dzisiaj takim wstępem, preludium do kontynuacji części poświęconej reakcjom krzyżowym zachodzącym pomiędzy różnymi produktami spożywczymi. Dlaczego ten wstęp jest taki ważny? Z tego względu, że lepsze zrozumienie tego, co zachodzi wewnątrz naszych organizmów, powoduje lepsze zrozumienie tematu i zachęca ludzi do tego, żeby pokusili się o to, żeby zmienić coś w diecie, żeby zrozumieli, że większość chorób tak naprawdę jest wynikiem diety. Większość osób myśli, że jest na zdrowej diecie, a mimo wszystko ma różne dolegliwości. Także dzisiaj troszeczkę poopowiadam o układzie odpornościowym. Powiem Wam kilka ciekawostek związanych z działaniem dwóch ramion limfocytów TH1 i TH2. Większość artykułów bądź treści związanych, poświęconych tej tematyce jest na ogół ujęta w sposób teoretyczny, nie mają przełożenia na praktyczną część, a więc większość osób coś tam zaczyna rozumieć, rozumie, że jest coś takiego jak krwinki białe, które stają na straży naszego układu odpornościowego, natomiast nie mają przełożenia na to, dlaczego w badaniach krwi mają przykładowo podwyższone limfocyty, bądź obniżone neutrofile, bądź odwrotnie. Więc dzisiaj troszeczkę poopowiadam Wam, jakie nawyki żywieniowe wpływają na niewłaściwe parametry krwi, bądź dominację jednego z ramion limfocytów TH1 i TH2 i jakie choroby prowadzą do nadmiernej stymulacji poszczególnych ramion limfocytów. Ok, zacznę od takiej ciekawostki. Wiele lat temu moja mama chorująca na astmę, będąc na wizycie u swojego lekarza pulmonologa, usłyszała taki dosyć wątpliwy żart, że ponieważ przez długi czas choruje na chorobę powiązaną z alergią, to przynajmniej nie musi się martwić o zachorowalność na nowotwór. I Od tamtej pory bardzo się zastanawiałam, dlaczego tak powiedział. Odpowiedź przyszła wtedy, kiedy zaczęłam zgłębiać tajniki alergologii. I tak jak już nieraz Wam wspomniałam, uważam, że alergologia jest to dziedzina, która wkrótce, za jakiś czas, nie wiem czy za 5-10 lat, stanie się królową dominującą nad wszystkimi innymi specjalizacjami. Mam na myśli to, że osoba, która ma ambicje, czy terapeuta, czy lekarz, który ma ambicje do tego, żeby leczyć przyczynowo, będzie musiał poznać różne zagadnienia alergologiczne do tego, żeby wycofywać większość chorób. I stąd dzisiaj ten wstęp odnoszący się do układu odpornościowego, powiązany jest ściśle z alergenami, nietolerantami, nadwrażliwościami pokarmowymi. W następnym odcinku będzie ciąg dalszy reakcji krzyżowych zachodzących pomiędzy różnymi produktami i będzie to szczególnie ważny temat dla osób, które chorują na alergie i na choroby z autoagresją. Dobra, a więc tak, co dzisiaj chciałabym Wam przekazać odnośnie naszego układu odpornościowego. A więc mamy swoje oręże przeciwko różnym, działające przeciwko różnym patogenom z zewnątrz, ale też i uszkadzaczy wewnątrz. To są nasze białe krwinki. I pomimo, że one wszystkie współdziałają ze sobą, to są podzielone na poszczególne ramiona, ramiona limfocytów TH1 i TH2. I w medycynie znana jest taka korelacja, że ci, którzy wcześniej w życiu chorowali często na jakieś infekcje wirusowe, typu, nie wiem, brodawczak, opryszczka, chorowali często na choroby grzybicze różnych organów, chorowali na gruźlicę, oni mają tendencję do tego, żeby zapaść w przyszłości na najbardziej wyrafinowaną postać choroby, jaką jest nowotwór, a więc ten najcięższy kaliber do wyleczenia. I w medycynie również wiedzą, że ta grupa chorób powiązana jest z defektem limfocytów TH1, a więc nadmierną stymulacją TH1. I o tym oczywiście możecie poczytać sobie w różnych artykułach, w różnych książkach naukowych, popularno-naukowych. Natomiast niewiele osób, niewielu lekarzy tak naprawdę jest w stanie powiązać tendencje dietetyczne czy dietę właśnie z nadmierną stymulacją tego ramienia.
I teraz jest, powiedzmy, że przeciwległe ramię limfocytów TH2, które najczęściej w medycynie wiążą z takimi chorobami jak choroby alergiczne, choroby z autoagresji. I również są pewne nawyki, są pewne, zazwyczaj to są spadki kuchni po rodzicach, które promują właśnie te choroby, czyli nadmierną stymulację limfocytów TH2. I w medycynie też znają taką ciekawostkę, że jeżeli przytrafi się osoba z chorobą nowotworową i lekarz ma ambicje do tego, żeby poprowadzić człowieka dietetycznie, to on będzie chciał go przepchnąć z kompartmentu nowotworowca, czyli z obciążonym metabolizmem w kierunku nowotworowym, w kierunku alergika. Po prostu chce zmienić mu metabolizm i żeby to zrobić, trzeba mu zmienić nawyki żywieniowe. Tak samo powiedziałam wcześniej, że z ramieniem limfocytów TH2 połączone są takie choroby jak alergie, autoagresję. Niektórzy lekarze również wrzucają do tego worka miażdżycę. I tutaj znowu jest też ciekawostka, bo lekarz, który prowadzi człowieka, z któremu się przytrafiła choroba nowotworowa, również chce mu wygenerować poprzez dietę wysoki LDL, a więc przepchnąć go w kierunku dominacji limfocytów TH2, czyli wygenerować mu w pewnym sensie miażdżycę. I w ten sposób medycyna z jednego kompartmentu do drugiego przepycha choroby. I tak naprawdę nie powinno Was dziwić ani szokować takie podejście, ponieważ takie same działanie mają leki, takie same działanie mają zioła i takie same działanie mają suplementy, o czym większość osób, które promuje suplementy, czy promuje, czy leczy ludzi ziołami, do końca chyba sobie nie zdaje z tego sprawy. O ziołolecznictwie, o tym, jak nie do końca jestem za tym, żeby choroby takie jak alergie czy autoagresję leczyć ziołami, na pewno opowiadam przy okazji opowiadania o reakcjach krzyżowych zachodzących między różnymi produktami. Wtedy zrozumiecie już tak od podszewki, dlaczego niekoniecznie osobie z potężną alergią czy potężną, nie wiem, autoagresją polecałabym mieszanki ziołowe, czy też pyłek pszczeli, czy inne suplementy, które są najczęściej często zalecane przez medycynę naturalną. A więc tak, mamy sobie przeciążenie limfocytów jednych bądź drugich.
TH1, wiadomo, połączone z takimi chorobami jak wirusy, infekcje wirusowe, gruźlice, grzybice i koniec końców nowotwory. I drugą przeciwległą pulę limfocytów TH2, które są powiązane z alergiami, autoagresją, z miażdżycą. Wcześniej zapowiedziałam, że podpowiem, jakie tendencje żywieniowe generują poszczególne obciążenia czy patologie w tych dwóch ramionach. To już możecie się domyśleć, a więc wcześniej coś tam mówiłam na temat nowotworów, nakręciłam filmik i tam w tym filmiku podawałam jedne z głównych przyczyn, oczywiście dietetycznych, które popychają w kierunku nowotworów. No i nie jest zaskoczeniem oczywiście, że to, co napędza komórki nowotworowe, to są oczywiście węglowodany, wysokowęglowodanowa żywność, cukrogenna żywność. A więc rzeczywiście tak samo w filmiku o bakteriach, wirusach i grzybach mówiłam, że jeżeli wirus, bakteria, grzyb nie ma pożywki, nie ma dogodnych warunków do tego, żeby się namnażać, to ona prędzej czy później po prostu zniknie. Bakterie też mają swój czas bytowania, tak samo jak wirusy i grzyby. A więc tą pożywką dla chorób zarówno nowotworowych, jak i grzybiczych, bakteryjnych czy wirusowych są węglowodany, czyli żywność wysokowęglowodanowa, cukrogenna. Do tej puli zaliczamy wszystkie zboża, wszystkie produkty mączne, produkty, cukry proste, takie jak miód, syropy, nektary, owoce. Pamiętajcie, że owoce to fruktoza. Fruktoza wchodzi do komórki bez pytania. Jest łatwiej dostępna dla organizmu, stąd w momencie, kiedy macie jakąś infekcję wirusową czy grzybiczą, to nie polecam jadania dużej ilości owoców. Trochę łagodniej działają owoce cytrusowe, ale wiadomo, że nie każdy może sobie pozwolić na owoce cytrusowe. Jeżeli przykładowo macie przekrwienia czy śluzówkę jakąś taką nadwrażliwą, no to wszelkiego rodzaju kwas z owoców też nie będzie goił tą śluzówkę. A więc owoce jako cukier prosty to jest coś, co napędza komórkę nowotworową. Mleko to jest oczywiście też cukier prosty. Oczywiście słodycze, o tym już nie wspominam, bo to jest oczywista oczywistość.
Natomiast niewiele osób łączy napędzanie komórek nowotworowych ze zbożami. Nieważne, czy to są zboża glutenowe, czy bezglutenowe. Dynamika tych produktów, czyli produktów wysokowęglowodanowych jest taka. Ten, który zamienia zboże glutenowe na bezglutenowe, musi wiedzieć, że w ryżu jest taka sama ilość węglowodanów jak w pszenicy albo podobna. A więc cała ta żywność wysokowęglowodanowa, ona będzie dawała pokarm dla grzybów, bakterii, wirusów. W medycynie naturalnej też widzą taką korelację, że tam, gdzie wcześniej były grzybice, to po jakimś czasie również mogą się pojawić nowotwory. Z tym, że medycyna naturalna chce wybijać, chce zapobiec nowotworom bądź niszczyć nowotwory poprzez wybijanie grzybów. Nie do końca chyba zdają sobie sprawę, że to nie jest ten kierunek, bo nie tyle grzyb, ani nie tyle bakteria, ani nie tyle wirus jest powodem większości chorób, ale niewłaściwe błony śluzowe, czyli niewłaściwe podłoże. I o tym nieraz wspominałam, a więc u mnie w gabinecie tym punktem wyjścia w leczeniu każdej choroby jest zaprowadzenie silnych, mocnych granic. Na silnych, mocnych śluzówkach, czyli przykładowo na w jelitach, które nie są przepuszczalne, nie nagromadzi się to, co nie powinno się nagromadzić. A więc punktem wyjścia w każdej chorobie jest zaprowadzenie mocnych śluzówek i to na pewno nie są codzienne jadanie zboża pełnoziarniste. O tym, dlaczego nie pełnoziarniste zboże i nie codziennie zboże, nieraz było na tym kanale. Także we wszystkim trzeba zachować umiar i ja najchętniej polecam człowiekowi, który ma duże problemy, różnorodność, a więc skakanie. Dobra, więc mamy tą pulę limfocytów TH1 i już mniej więcej będziecie wiedzieli, że codzienne jadanie kanapki, chleba do wszystkiego, codzienne jadanie pizzy albo makaronu pełnoziarnistego czy innych produktów typu ryż, bądź pieczenie sobie chleba bezglutenowego, jedzenie codziennie takiego chleba po jakimś czasie może wygenerować choroby, które są powiązane z pulą limfocytów TH1. Z kolei ta przeciwległa pula limfocytów TH2, czyli choroby związane z alergią, autoagresją, to już pewnie wiele, wiele, wiele osób zorientowało się, że jak Wchodzicie na dietę przykładowo ketogeniczną, czy dietę karniwora, czy jakąkolwiek inną dietę białkowo-tłuszczową, to zaczynają Wam się leczyć choroby z autoagresji, czyli alergie. I to jest zrozumiałe rzeczywiście, bo różnego rodzaju alergia to jest nadmiar białka w krwiobiegu. Zazwyczaj dochodzi wcześniej do tego, że Wasze jelita są przepuszczalne i przez te przestrzenie przedostaje się białko, duże ilości białka, które nie powinny znaleźć się. W związku z tym te wszystkie choroby alergiczne z autoagresji, one są prędzej powiązane z nadmiarem białek w diecie. I teraz tak, nie chodzi tylko o białka zwierzęce, które mają dużo białek, ale również białka, które są w strukturach warzyw i strukturach roślin. A więc osoba, która zachorowała na chorobę z autoagresji, ona najczęściej wcześniej nadmiernie mieszała białka zwierzęce. Czyli lubiła sobie w ciągu dnia zjeść na śniadanie jajko z boczkiem, potem do pracy jeszcze sobie wzięła jakiś kawałek szynki z niewielką ilością warzywa, a potem na kolację jeszcze sobie, nie wiem, serka jakiegoś posmarowała, czy zjadła kawałek sera. To są już 3-4 rodzaje białka zwierzęcego na dobę. I dlatego na dietach keto, na dietach karniwora, na dietach GAPS oni jeszcze nie do końca chyba zdają sobie sprawę, że ludzie, którzy są długo, długo na tych dietach, a mają metabolizm obciążony, metabolizm w spadku po rodzicach przykładowo, bądź po prostu mają słabszy metabolizm z różnych powodów wygenerowany. Słaby metabolizm można sobie wygenerować również swoimi myślami, swoimi emocjami, swoim podejściem do życia, stresem. A więc różne są czynniki, które doprowadzają do tego, że nasz metabolizm nie jest w stanie udźwignąć takiej ilości białka zwierzęcego. To może być też brak ruchu. Wiadomo, że ci, którzy ćwiczą, oni chętniej będą promowali i bronili diety białkowo-tłuszczowych z tego względu, że jest to białko im potrzebne. Natomiast osoba, która idzie do biura, młoda, nie wiem, dziewczyna, która idzie po śniadaniu białkowo-tłuszczowym, idzie do biura i takie dni ma codziennie, nie idzie na siłownię, nie idzie biegać, nawet nie robi sobie spaceru, ona prędzej czy później może mieć problem ze zmetabolizowaniem tak dużej ilości białka zwierzęcego czy też roślinnego. A więc nie dziwi fakt, że ci, którzy mieli alergię, wyleczyli się na dietach białkowo-tłuszczowych i teraz warto zmieniać dietę, warto być różnorodnym, warto szukać innych rozwiązań, żeby choroba nie zlokalizowała się w jakimś miejscu, czyli nie wygenerowała chociażby nadmiernej stymulacji limfocytów TH2, które są powiązane z mieszaniem białek zwierzęcych, nadmierną ilością białka zwierzęcego. Dlatego tak pięknie udaje się leczyć mi choroby, czy wycofywać choroby z autoagresji w postaci Hashimoto. W momencie, kiedy pouczam, czy uczę młode dziewczyny, chociaż ostatnio miałam też panów z Hashimoto, pięknie przeciwciała opadają na diecie różnorodnej, na diecie, gdzie pilnuje się białek zwierzęcych, gdzie wprowadza się reżim białkowy, przynajmniej na początku, i stosuje się jeden rodzaj białka zwierzęcego na dobę, na diecie, gdzie stosuje się częściej dni wegańskie, na diecie, w której zwiększa się ilość tłuszczów, na diecie, gdzie szuka się białek, które dają stany zapalne i rotuje się te białka, czy też czasowo eliminuje. Bo na dietach GAPS czy na dietach karniwora jeszcze nie zauważają, że jajko nie wszystkim służy, że niektórym osobom jajko może wygenerować nadmierną ilość, nadmierną produkcję przeciwciał. Przeciwciała, nadmierna ilość przeciwciał jest powiązana z patologią limfocytów TH2, czyli właśnie z chorobami z autoagresji. Tak samo nie każdemu służy wieprzowina. Trzeba szukać po białkach, które aktualnie Wasz organizm potrzebuje. Może to będzie śledź, może to będzie dorada, może to będzie dorsz. Tego, jak poszukiwać białek, które będą Was leczyć, a nie wywoływać stany zapalne. Zawsze tego uczę w swoim gabinecie. Na pewno będę kręciła jeszcze taki filmik, gdzie będę Was uczyć, czy dawać porady, w jaki sposób, jakie narzędzia zastosować, żeby nie musieć robić tych testów drogich za 2000 zł IgG zależnych, które często pokazują, ale też czasem nie wszystkie białka pokażą, że nie służą. Tym bardziej, że ja zawsze robię swoją nakładkę w interpretacji tych testów, bo moim zdaniem te normy, które są ustanowione przez producentów, nie są właściwe. I o tym mogą się przekonać ludzie, którzy zaczynają obserwować siebie, czyli prowadzić dziennik żywieniowy i patrzeć na swoją skórę, paznokcie, włosy, na szybkość starzenia się, czyli szybkość siwienia włosów, na wzdęcia, na gazy, na różne odpowiedzi z układu pokarmowego, z układu oddechowego i innych układów, nawet z naczyń mózgowych, bo jak uczę Jak udostępniam te nasze narzędzia swoim klientom, to oni nawet zauważają, że jest ścisła korelacja między zjedzonym pokarmem a stanami depresyjnymi bądź lękami, które pojawiają się w pewnym odstępie czasowym od zjedzenia śmiecia, czyli tego, co nie służy. A więc mamy sobie tą opowieść o naszym układzie odpornościowym. Wszystkim osobom, którym zależy na tym, żeby wyleczyły sobie alergie, choroby z autoagresji, one są troszeczkę cięższe do wyleczenia, natomiast widzę, że się da. Trzeba po prostu trochę z siebie dać, przygotować jedzenie wcześniej, żeby nie pójść do pracy z kanapką po raz kolejny tym samym. Bo to, co daje Wam problem na poziomie tkanek, komórek, co daje Wam nadprodukcję przeciwciał, to, co medycyna jeszcze do końca nie wie, bo nazywa różne przyczyny chorób, używa takiego słowa idiopatyczne, a więc nieznanego pochodzenia. To nie do końca jest tak, że my nie wiemy. Są lekarze, którzy z fascynacji zajęli się tematem i już ponad 30 lat weryfikują ludzkie dzienniczki żywieniowe. Już dawno temu zrozumieli, że to, co doprowadza do chorób, to są nasze nałogi żywieniowe. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, zamiana chleba glutenowego na bezglutenowy to jest tak naprawdę, jakby to powiedziała doktor Ewa Bednarczyk-Witoszyk, to jest jak zamienił kijek, zamienił stryjek siekierkę na kijek, a więc tkwienie dalej w nałogu. I może to oczywiście wypchnąć chorobę z jelit, ale po jakimś czasie ona się poprzez te białka, które są non-stop, które wywodzą się z jednej grupy botanicznej, one będą stymulowały, czy też będą dawały reakcje zapalne w innym miejscu. To może być na przykład tarczyca, czyli osoba, która przechodząc z diety glutenowej na bezglutenową, zrobiła sobie ciszę w jelitach, czyli już nie ma takiej reakcji zapalnej w postaci wzdęć bądź gazów. Ona może za jakiś czas zauważyć u siebie tycie albo spowolniony metabolizm, albo przykładowo niedoczynność tarczycy. Stymuluje to białko, które jest charakterystyczne dla całej rodziny, grupy botanicznej wiechlinowatych i nadmierna stymulacja tym białkiem wywołuje nadprodukcję przeciwciał, czyli osłabia czy też daje, nadwyręża grupę limfocytów TH2. I mamy autoagresję. A więc tak, w tym telegraficznym skrócie Coś tam o układzie odpornościowym. Myślę, że to da Wam do myślenia i myślę, że zachęci Was do tego, żebyście byli bardziej różnorodni w swojej diecie. Dlatego nie przyklejam się do żadnej diety, może tylko do takiej diety, która uczy ludzi obserwować, uczy ludzi wychwytywać reakcje po poszczególnych produktach, bo przyczepienie się do jednej diety prędzej czy później wygeneruje jakąś chorobę. Ketogenicy, ludzie, którzy długo są na GAPSie, czy na Atkinsie, czy na optymalnej, niech poczekają do 60 roku życia, wtedy będziemy inaczej gadać. Najwięcej klientów, którzy mają jakieś zastrzeżenia do tych diet białkowo-tłuszczowych, mam po 60, po 50 roku życia. A więc oni po prostu trzeba ich wypchnąć, przepchnąć na inną dietę, żeby odciążyć ich od białek nałogowo jadanych. Bo się okazuje, że jajka już nie służą każdemu, że ser biały, żółty daje fenomen brzasku, że ser żółty, biały daje, czy śmietana 36 daje poranne bóle w stawach, więc wszystkie nadmiary, wszystkie nałogi wychodzą prędzej czy później. Mogą wyjść nawet taką rzeczą jak siwienie włosów w 40 roku życia, gdzie dla mnie to nie jest jeszcze ten wiek, gdzie powinniśmy siwieć, czyli szybsze starzenie się. Ok, dobra, w następnym odcinku ciąg dalszy, co zrobić, żeby nie zachorować na autoagresję, bądź wycofać sobie autoagresję, bądź alergię, a jednocześnie będzie to też pouczający filmik dla wszystkich osób, które zapadły na chorobę nowotworową, bo tak jak wcześniej mówiłam, lekarz, który zechce dietetycznie prowadzić osobę z chorobą nowotworową, będzie chciał przepchnąć jego metabolizm w kompartment alergika. I w następnym odcinku coś dla alergików, coś dla osób z chorobą z autoagresji. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.